Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj zapraszam Was na fascynujące wideo, a przynajmniej chciałabym, żeby takie było, ale chyba nie będzie, słuchajcie. Wątpliwa fascynacja, a to dlatego, że dzisiaj idziemy razem do miasta, słuchajcie, idziemy w celu konkretnym. Konkretny jest dla mnie kupienie butów, już upatrzyłam, wiem które, to Wam później pokażę, ale to, co chcę też zobaczyć razem z Wami, to to, co edynburskie sklepy mają do zaoferowania na święta, głównie jeśli chodzi o ozdoby i rzeczy do domu, słuchajcie. A dlaczego mówię, że wideo będzie wątpliwie fascynujące? A to dlatego, słuchajcie, że już prawie zaraz połowa grudnia. A co to oznacza? Oznacza to, że wszystko jest pewnie przebrane. Słuchajcie, ja już wiem, trzeba było iść we wrześniu i wtedy wam pokazywać, a teraz będą ochłapy, ale ochłap może być też na przecenie, nigdy nie wiadomo, co się trafi, a przy okazji też można zobaczyć, jakie będą prezenty na święta, jakąś inspirację zdobyć. Słuchajcie, ja w tym roku, jak co roku, ja nie mam w Edynburgu dużo, dużo rzeczy do wydania i nie mam dużo osób do obdarowywania. Patrzcie, wiszą, powiesiłam główki manekina. Słuchajcie, wyglądają jak peniski. Tak? Takie krótkie. Ja nie mam dużo osób do obdarowywania, nie mam dużo dodawania, ale słuchajcie, w tym roku, i to wam pokażę, jestem zaopatrzona w zestawy upominkowe od Made in Lab. Słuchajcie, widzicie to? Widzicie te piękne pakunki? To są zestawy z perfumami Made in Lab, które już dla Was prezentowałam wcześniej. I one w środku mają nie tylko dwa perfumy, ale też prezent. Słuchajcie, w środku są dwa zapachy, które sami wybieracie i dodatkowo jest portfel lub bransoletka. To są naprawdę fajne, piękne, skórzane portfele, które mają, uwaga, aż przeczytam, bo nigdy nie słyszałam o takiej technologii, RFID Secure, czyli to jest membrana pod wierzchnią warstwą skóry, która, słuchajcie, zapobiega nieautoryzowanym odczytom kart. Więc jak zostawicie gdzieś portfel i ktoś chciałby przez portfel nam zabrać pieniądze, a zdarzają się takie sytuacje, wiem, więc nie ma takiej opcji, słuchajcie. Ale patrzcie, portfel normalnie jest bardzo pojemny, ma wszystkie kieszonki na drobniaki. Jak dużo na drobniaki, słuchajcie, w dzisiejszych czasach to właśnie to niech membrana chroni, bo powiem wam już drobniaków to ja już na żywo rzadko widuję. Tutaj jeszcze więcej na sekretne gumki. A bransoletka, słuchajcie, tutaj mamy akurat męską, damska jest bardziej wyszukana z diamencikami. Powiem wam, że ta męska mi się nawet bardziej podoba, ale to patrzcie, jaki chudy nadgarst. No nie, może słuchajcie, na kostkę. Chciałabym pokazać wam na kostkę, ale nogi niegolone, więc nie. Ale powiem wam, że prezent, patrzcie, zapakowane przepięknie. Wy sobie dobieracie te zapachy, czy to będzie portfel betlewski, czy to będzie bransoletka Praven, słuchajcie.
Nie ma znaczenia, wszystko będzie ładnie zapakowane. A słuchajcie, jeszcze teraz grudniowa promocja. I to taka, powiedziałabym, z grubej rury, bo za 100 ml butelkę, czyli tej wielkości. Słuchajcie, ja czy mam ten numer? Niech ja sprawdzę. O, ten jest inny, słuchajcie, inny. Bergamotka, pieprz, jaśmin, mech, skóra i paczuli. Ale fajne połączenie. Orzeźwiający, słuchajcie. Więc widzicie, to jest butla rozmiarów przyzwoitych. To jest właśnie 100 ml, setka za 33,90. Do tego, słuchajcie, aż pluję, bo normalnie jestem podekscytowana. Można dobrać sobie zapachy, można wszystko wymyślić. Słuchaj, pięknie pakowane. Niech chłop ma. Także ja zostawię linki na dole. Wy sobie sprawdźcie, potestujcie. Za taką cenę nawet można, słuchajcie, tak dla testu kupić. Powiem wam, dobra, orzeźwienie. Dobra. Więc lineczki na dole, a ja, słuchajcie, idę. To będzie padać? Co to się dzieje na dworze? Słuchajcie, chyba zimno. Czapulinę nałożę. Ej, patrzcie, jaką mam czapulinę. Ja ją z cycem, słuchajcie. Uuu. Poblokują nas, nie wolno pokazywać piersi. Zakazane, słuchajcie. Wyglądam jak takie dziecko w tej czapce. Kupiłam w Primarku, nie miałam żadnej. No trochę chyba lepszą bym chciała, może z jakim pomponem, ale powiem wam, grzeje. 4 funty czy 4,50 może być. Tak nikt nie patrzy, słuchać, jak dziecko. Słuchajcie, jesteśmy teraz na Princes Street, zbliżamy się do Princes Street, tam jest. I autobus zasłonił dekoracje. Tutaj, słuchajcie, są dekoracje. Powiem wam, że to się nie miga na żywo. Ej, na kamerze się miga. Tutaj mamy Princes Street i pójdziemy zobaczyć, co jest w sklepach. Johnny Walker, proszę bardzo, nas nie interesuje, łyseczka, ale zobaczymy, co tam jest w sklepach. Proszę bardzo, miga, a nie miga. Proszę bardzo, zameczek zimową porą. No i Princes Street, słuchajcie. Idziemy. Powiem wam, że jest zupełnie nieprzystrojona główna ulica. Miasto chyba nie ma pieniędzy, wyrzucili pieniądze na tramwaje. Tutaj, słuchajcie, pobudowali tramwaje, nie stać ich na miasto, ale zobaczymy, co sklepy mają. Te są ładne, ale to są jeszcze... Ej, ja się zachwycam. Ja mam to, ja kupiłam w zeszłym roku. To są ze sztucznego tworzywa, ale takie bardziej naturalne. Tak, ja ten chyba mam. Słuchajcie, ja już nie wiem, co mam, ale fajne. Słuchajcie, zrobiło się bardzo tłoczno, a my idziemy do Primarka. To będzie pierwszy sklep na naszej liście, zobaczyć świąteczne dekoracje. Wprowadzamy się w nastrój.
Słuchajcie, tutaj mamy dziadki do orzechów. Coś trzymają, nie wiem co, bagietkę. Tutaj jest połamana butelka i inne rzeczy, słuchajcie. Te mi się bardzo podobały, one chyba z 2 lata, 3 lata temu się pojawiły. Bardzo chciałam i wtedy były wykupione, ale już nie chcę. Ale za to misie się pojawiły, tego samego typu, tylko miśki, ale też nie chcę, słuchajcie. Też nie chcę. I kocyk. Burdel tutaj, słuchajcie, patrzcie. Jest dużo świątecznych rzeczy takich na licencji. Proszę bardzo, Harry Potter. Patrzcie, Chip and Dale, to mi się podoba. Właśnie takich z Disneya, ale to takie dziecięce, ale tego jest bardzo dużo. Tutaj, słuchajcie, Star Wars, ale tutaj jakie Grinche. Fajne. Tutaj więcej na licencji i kocyki są nawet ładne. No takiego sobie bym nie wzięła, ale ładne. Patrzcie, ja w ogóle mam słabość do Chipa i Dale'a. Zawsze bardzo lubiłam Chipa i Dale'a. Goofy był nie najgorszy. Miki z tym głosikiem to... <gasps> O, no podoba mi się. Nie dla starej baby, ale... Yeah. Tutaj mamy ściery w dwóch kolorach. Ściery nie... W trzech, słuchajcie. Ściery nie najgorsze. Trochę kubasów, ale patrzcie, wszystko przebrane takie już jest. Takie resztki. Trzeba było przyjść we wrześniu. To by coś było ładne, ale przebrane, słuchajcie. Takie, no nic, nic ciekawego. <laughs> Nic, widzicie, nic. Słuchajcie, te pościele są od jakiegoś czasu i ta mi się strasznie podoba, taka pikowana, prawie jak narzutka, jak kocyk, a to pościel. Te też, słuchajcie, są z flaneli, więc pościele bardzo ładne. Powiem wam, że mi się udało, no i krata, ja zawsze lubię kratę, więc pościele jak najbardziej tutaj. Koce świąteczne już takie sobie, powiem wam, już też chyba przebrane było więcej, więc... A to nie koce, słuchajcie, to pościele te puchowe. No ja takie mam dwa, już mi się do szafy nie mieszczą, bo zajmują bardzo dużo miejsca. Budź, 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 budź. No, także nie, coś jest, ale już niedużo. Słuchajcie, przejdziemy się do innego sklepu, bo tutaj widzicie już takie przebrane resztki, ale chciałam wam pokazać, chciałam, żebyśmy wszyscy zobaczyli to, więc widzimy, ale to, co mi się bardzo podoba. Słuchajcie, możecie na choinkę powiesić torbę z Primarka, teraz tylko za 50 p. Są na wyprzedaży, nikt nie chciał, słuchajcie, więc torby z Primarka jeszcze można kupić. Głupoty. Dobra, idziemy, spadówa. Tutaj, słuchajcie, jest jeszcze bardzo dużo świątecznych swetrów, ale też jest bardzo dużo ludzi. Primark się zrobił okupowany przez wszystkich. Jakie czapuchy, patrzcie. Trochę siara w takiej chodzić, ale słuchajcie, może być, ale za dużo ludzi jest to, słuchajcie. Patrzcie też, jakie koszule hawajskie koszule świąteczne, więc jest wybór.
Ale... <gasps> Jaki o! O! Tutaj, słuchajcie, widzicie te mrówki, te ludzie jak tak mrówki łażą. Tam jest świąteczny market, ale powiem wam, co roku jest identiko. Wszystkie budy są takie same. Nic się nie zmienia, także byłam tam z Bartkiem, poszliśmy, nic nie było, więc nie ma co. A tak widzicie, nic, dekoracji nie ma w tym mieście, słuchajcie. Patrzcie, jak w Nowym Jorku normalnie ludzie. A tak wygląda z tej strony, słuchajcie, jest tam zamek i inne projekty architektoniczne i galeria. Ej, słuchajcie, jesteśmy w Ann Summers, to jest taki sklep właśnie z bielizną, ale taką ładną i widzicie, sekcja świąteczna. Dużo czerwieni, no powiem, nawet kajdanki, słuchajcie. Super. Tylko widzicie, takie, nie na takie obwisłe flaki. Ojej! Ojej! <laughs> Tutaj, słuchajcie, jest taki sklep, w środku ma takie pamiątki ze Szkocji, ale oni co roku robią ładną wystawę. Zawsze jest bardzo ładna wystawa. Lubię ten sklep właśnie popatrzeć sobie. Tartany, szkockie krowy. Także zawsze to jest tak przytulnie. A w środku wygląda tak, pokażę wam mniej więcej. Też ładnie, miło, przytulnie. Oj, ciepło, o kurde, ciepło tutaj. Słuchajcie, teraz musimy przepchać się przez tłum ludzi i wejść do Marksa Spencera. Zobaczymy, jakie świąteczne rzeczy, dekoracje ma Marks and Spencer. Ui. A tutaj, słuchajcie, jest sekcja już ubraniowo-komfortowa, czyli rzeczy po domu. Słuchajcie, te miśki, ta bluza bardzo mi się podoba, ale jest cienka. Ona jest cienka. Tutaj jeszcze tajnymi schodami, słuchajcie, przejdziemy do sekcji domowej. Ale powiem wam, jest uboga, ale są talerze, co mi się podobają, to wam pokażę.
I wyglądają tak. I one mi się bardzo podobają, słuchajcie. Są tylko deserowe, nie ma obiadowych, więc na co mi? Wyszliśmy z Marksa Spencera od tyłu i przejdziemy, słuchajcie, tutaj. I tam jest TK Maxx. Zobaczymy, co jest w TK Maxxie. Patrzcie, jak ładnie. Tutaj mamy Monument i TK Maxx zaraz obok. Zobaczmy. O, już widać, słuchajcie, światła z marketu. Także no trochę tam jest przystrojone na samym markecie, ale tu bida. Te świąteczne mydła zawsze takie ładne, popakowane. Zawsze mi się to podoba w takich opakowaniach na prezenty. Super. I inne zestawy podarunkowe, słuchajcie. Dużo jest tutaj zestawów podarunkowych, ale ja tam jestem sekcją domową zainteresowana. Zobaczymy, znowu tłumy ludzi. Słuchajcie, jest tyle ludzi w sekcji domowej, że aż nie mogę wam dokładnie pokazać, bo nie mogę się przecisnąć. Są świeczki. O, poczekajcie, patrzcie. Tak, tutaj jest poblokowane. Nic wam nie pokażę z TK Maxa, ale powiem wam, że też nic <gasps> nie potrzebuję. A może, ale różowy, słuchajcie, tak średnio. Nie no. Tyle ludzi. O, tu się przerzedziło. Bo, ale przebrane już, słuchajcie, ja byłam tu jakiś czas temu, było o wiele więcej rzeczy. Przebrane. Niektóre ładne, niektóre nieładne. Tak, nic, słuchajcie, nie biorę. Nie, a to szkło. O, tutaj, słuchajcie, są fajniejsze rzeczy. Taki, nie wiem, na mleko, proszę bardzo. Obrus, kubki, kubki brzydkie. No nic, powiem wam, TK Maxx zawodzi, znaczy zawodzi teraz. On był bardziej zaopatrzony jakiś miesiąc temu. Teraz to już przebrane. To jest fajne, słuchajcie. Szklany taki świecznik. Ale ładny. To mi się podoba. Na cały rok można trzymać. To spoczy las. I dalej idziemy. Słuchajcie, w naszej podróży nie mogło zabraknąć Johna Lewisa. Jak widzicie, centrum handlowe jest jakoś tam przystrojone, więc zobaczmy, co mój ulubiony sklep ma do zaoferowania tej zimy. Gorąca czekolada z miśkiem. Misiek. <laughs> I takie różne ciastunia. Słuchajcie, co tutaj mamy? Herbaty. Szyba. <gasps> Marcepany. To lubię. To lubię bardzo.
Słuchajcie, nugaty. Nom, nom, nom. Taka świąteczna kolekcja, ale ta mi się tak średnio podoba. Słuchajcie, takie różowe, to nie w moim klimacie, geometryczne. Też ta cukierniczka jest taka spoczylas. A to świeczka! O, nieoczekiwany obrót sprawy, słuchajcie. Ale i tak nie. 50 funtów za świeczkę. A nie, to zakupki, spoko. Powiem wam, że John Lewis jakoś się nie postarał, bo ta dekoracja stołu jest tu cały rok. Niby zmienili na świąteczną. Widzicie, tu jakiś jest pajac, jakieś grzyby. Grzyby nie są świąteczne, słuchajcie. Bardziej takie jesienne, więc tak średnio, słuchajcie. Jakoś John Lewis się w ogóle nie stara. A ja tak lubię zawsze dobre rzeczy, mówię o Johnie Lewisie. A tu nic. O, te talerzyki, czekajcie, talerzyki spoko. A to 12, tak. Ej, to jest fajny pomysł. No, średniawa, powiem wam. Ta zastawa jest też ładna, taka swojska. Powiem wam, że to mi się podoba. To mi się nawet podoba, ale nie ma moich szklanek, słuchajcie. Tutaj mieli takie fajne szklanki i widzę, że już nie ma. Ale to mi się podoba, tak. Jestem na tak. O, a te? A tu takie frykasy, słuchajcie, patrzcie, czekoladki. Tutaj tego typu, Montezumas. No, no, no. I taka lacha. Proszę bardzo, lacha. No i żelki. Takie żele, wielkie żele takie. Ładne. Powiem wam, że chyba nic ciekawego nie znalazłam w tym Johnie Lewisie. Nic nie ma takiego, żeby mnie zachwyciło. Moich szklanek nie ma. To tak... Idę tak, jeść mi się chce, słuchajcie. No. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten filmik trochę was nastroił. Jesteśmy na drugi dzień, słuchajcie, jest dzień numer 2. Wczoraj wróciłam tak późno, że nawet outro nie nadążyłam nagrać, słuchajcie, ale wam pokażę buty, na które Po które poszłam w sumie do miasta, to są takie zimowe. Ja miałam z tej firmy AQ buty, które nosiłam 4 albo 5 lat i nawet nie tyle się rozwaliły, ale w środku się wytarły, tutaj się trochę rozklejało, więc mam nadzieję, że te też mi tyle posłużą. Kolor mi się nie podoba, że multicolor, tak jakby nie mogli jednego, niezdecydowani. A no ale liczę na to, że będą super wygodne i długoterminowe w noszeniu również. A teraz słuchajcie, patrzcie, pranie trzeba poskładać. W ogóle patrzcie, koty się, gdzie one są? Koty się zakopały. No, mam nadzieję, że filmik nastroił Was trochę świątecznie. I do następnego. Pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski, życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wytrzymajcie się ciepło. Pa!